Weekend z TVS cały czas w Tarnowskich Górach. Trwają gwarki, a konkretnie pochód gwarkowski. Jestem w samym sercu miasta tak naprawdę, na głównym rondzie. I to tutaj przechodzą te wszystkie postaci, między innymi historyczne, ale nie tylko. Przed chwileczką było tutaj naprawdę głośno, bo słuchajcie, armaty strzelały tutaj na głównym rondzie w mieście. Są to rzeczy, które chyba nie dzieją się nigdzie indziej, ale więcej o pochodzie gwarkowskim już za chwileczkę opowie nam mój dzisiejszy gość. Zostańcie z nami. Przed chwileczką widzieli Państwo, jak na gwarkach, na pochodzie gwarkowskim wyglądało w zeszłym roku, ale teraz już o tym, co aktualnie. Razem ze mną gość, pani Beata Kiszel, dyrektor Muzeum w Tarnowskich Górach. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Tutaj dzieje się już od godziny ponad. Cały czas ten pochód jest barwny i kolorowy. Zaczęliśmy od postaci historycznych. Możemy sobie na to pozwolić. Słychać orkiestrę w tle, ale powiedzmy o tych postaciach historycznych, które przeszły wcześniej.
Trzeba powiedzieć, że pochód gwarkowski to jest w ogóle niesamowite wydarzenie podczas święta gwarków. Ja nic nie słyszę, bo słuchajcie, tu jest tak głośno. To jest bardzo ważne wydarzenie. 67 od 67 lat Dni Gwarków, a w tym ten właśnie pochód gwarkowski jest jednym z najważniejszych elementów. Pokazuje naszą historię. Przede wszystkim ludzie pytają nas często, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, na czym polega fenomen, że my jesteśmy tacy podekscytowani, ale to właśnie polega na tym, że my co roku jesteśmy edukowani, mieszkańcy miasta, ludzie, którzy przyjeżdżają, poznają historię, bogatą historię miasta od postaci legendarnych, bo tak naprawdę od A tu orkiestry, tak, wesoło, <laughs> orkiestra gra, ale postaci historycznych.
Bo orkiestry właśnie nas mija!
Słuchajcie, ja słyszę tequilę swojego głosu, mam nadzieję, że
Tequila!
Ale z postaci historycznych, no wiele tych postaci jest, bo miasto Tarnowskie Góry będzie miało za 2 lata 500 lat. Bardzo ważny jubileusz. No i wśród tych postaci, no wymieńmy, że są królowie. Między innymi Jan III Sobieski, bo to na niego najczęściej czekają tutejsi widzowie. Jan III Sobieski, husaria, no i oczywiście piękna Marysieńka, ale nie tylko, bo przecież August II, August III, car Aleksander, jedzie również Eleonora Gonzaga wraz ze swoją córką, bo przecież tutaj zatrzymały się panie w 1670 roku, kiedy jechały na koronację z polskim królem Michałem Korybutem Wiśniowieckim, ale chcę powiedzieć, że pochód jest barwny, kolorowy, dlatego że przepiękne są stroje. One co roku są uzupełniane, są nowe, szyte. I jest taka tradycja już w tej chwili, że już właściwie od 2 lat i mam nadzieję, że tak będzie to kontynuowane, że te nowe stroje, te piękne stroje, które często my nie widzimy, bo kobiety w tych pięknych strojach siedzą w karocach, ale my robimy prezentację w muzeum przed gwarkami i pokazujemy, jak te stroje wyglądają, a są wzorowane na portretach królowych, czy to właśnie królowej Marysieńki, czy Eleonory Gonzagi, czy arcyksiężniczki Eleonory Habsburżanki. Także naprawdę te detale, które są bardzo ważne i ten pochód dzięki właśnie tym detalom, tym szczegółom jest tak niesamowity.
Nie wszyscy mieszkańcy wiedzą, że te wszystkie osobistości, które tutaj się prezentują podczas całego pochodu gwarkowskiego, mają coś wspólnego z Tarnowskimi Górami. I to nie jest tak, że wymyśliliśmy sobie, a niech przyjedzie król trzeci Sobieski, bo był fajny, tylko on rzeczywiście tutaj był.
Tak, on tutaj był w 1683 roku, aczkolwiek my przypominamy, że Jan III Sobieski, będąc w Tarnowskich Górach, będąc od 20 sierpnia do 22 sierpnia właśnie tego 1683 roku, on nie przyjechał, on już był poza granicami Rzeczpospolitej. Tutaj już wjechał na teren, bo w tym czasie Tarnowskie Góry znajdowały się pod panowaniem habsburskim i tutaj był witany przez przedstawicieli habsburskich po to, żeby właściwie oni już nie tylko, że go witali, ale też ponaglali, żeby jeszcze szybciej przybył pod Wiedeń, bo tam Turcy oblężyli Wiedeń i Sobieski jechał, żeby z nimi walczyć.
Ale teraz już zaczynają iść szkoły tarnogórskie. Właśnie, to jest piękne, że w tym pochodzie udział biorą nie tylko te postaci historyczne, ale też różne stowarzyszenia, ale także szkoły. Dla szkół, dla tych dzieciaków to jest wielkie wydarzenie.
To jest wielkie wydarzenie. Ja sama pamiętam, jak byłam uczennicą szkół podstawowych, czy później już szkoły średniej tarnogórskiej, że też brałam udział w pochodzie. W tym roku, zresztą i w ubiegłych latach, moi rodzice też brali udział w pochodzie, więc powiem, że to jest takie pokoleniowe. My, Tarnogórzanie, stanowimy część nie tylko aktorów, widzów, ale bardzo się z tym pochodem identyfikujemy. Mówię, na tym polega ten fenomen.
No właśnie, i tutaj widzę, że szkoły bardzo pięknie poprzebierane. To nie jest tak, że idą po prostu w mundurkach, bo wyobraźnia ponosi i uczniów, i nauczycieli.
Nie, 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 tutaj naprawdę wszyscy chcą się pokazać, a jeszcze pogoda jest ku temu bardzo przychylna, słońce świeci i też ostatnimi laty mam naprawdę niebywałe szczęście, że właśnie w takich warunkach słonecznych, może troszkę jest za ciepło, jak ktoś ma taki jest ubrany w te stroje historyczne, futra, ale słuchajcie, pogoda jest przychylna, naprawdę.
No właśnie, powiedziała pani, że dla nas jeszcze, my jesteśmy letnio ubrani, ale te wszystkie osoby, które siedziały w tych karocach, jechały konno, no bo to tutaj konie zostały zatrudnione do tego wydarzenia. Im z pewnością było gorąco dzisiaj, bo stroje przepiękne i z tego, co Mariusz opowiadał z podestu, wiele tych strojów są zupełnie nowe.
Tak, tak jak mówiłam, są szyte i co roku pojawiają się nowe stroje, naprawdę z detalami, ze szczegółami są odszywane i my je w muzeum też podczas spotkań prezentujemy, ubieramy. Tak było w tym roku, cesarzowa Eleonora wraz z córką były ubierane w muzeum, także ludzie mogli zobaczyć nie tylko to, co widzimy na zewnątrz, ale jak te stroje pod spodem wyglądają.
A pewnie tam jest, tych warstw jest na pewno.
Fascynujące. Oj, powiem zdecydowanie i naprawdę ja tym paniom dzisiaj współczułam, bo my możemy sobie pozwolić na zupełnie inny strój, no ale cóż, taka była wtedy moda i mówię, te szczegóły, te detale, to jest fenomen, to jest coś nieprawdopodobnego, to jest to bogactwo tego pochodu. No i przypomnijmy również, że pochód gwarkowski jest wpisany na listę, na tą krajową listę dziedzictwa kulturowego, z czego jesteśmy dumni. W tym roku została wpisana, więc to jest kolejny powód. Jesteśmy miastem, które ma obiekty wpisane na listę UNESCO. Mamy pochód, który również jest, prawda, na tej ważnej krajowej liście, więc no z czego, no my jesteśmy po prostu dumni, szczęśliwi, że jesteśmy Tarnogórzanami. Także
Ja również jestem szczęśliwa, że stoję u siebie w mieście i mogę z panią rozmawiać o tym pięknym wydarzeniu, jaki jest pochód gwarkowski. Bardzo pani Beato dziękuję. Ja teraz się pożegnam z widzami, ale drodzy państwo, nie tak na cały czas się pożegnam, no bo my jeszcze w Tarnowskich Górach zostajemy. My będziemy dalej relacjonować gwarki, no bo gwarki trwają od piątku, ale trwają do dzisiejszego wieczora. Jeszcze dzisiaj sporo się tutaj wydarzy. Na scenie pojawi się między innymi zespół Tilaf, więc na pewno mieszkańcy i przyjezdni będą zadowoleni. Spotkanie z nami w telewizji TVS około godziny 14:20, więc mówię do zobaczenia. Cześć!
Ósemka, czyli ta szkoła na dole Starych Tarnowic, w odróżnieniu od tej, która jest na górze, to jest 15. Ósemka.